Czy wiedzieliście, że niedaleko Poznania znajduje się w stu procentach ekologiczny park, w którym wszystkie atrakcje wykonane są z drzewa akacji robinowej? Mowa o parku Elfland, który znajduje się w Nekli. Kowi najbardziej podobał się tor z kładami elektrycznymi i w sumie nawet nie wiedziałam, że taką frajdę mu to sprawi. Park składa się nie tylko z prostych atrakcji, ale posiada również miejsca sprzyjające zabawom z odgrywaniem ról. Elfland jest ekologicznym parkiem rozrywki i większość atrakcji jest tutaj dla dzieci do dwunastego roku życia. Idziemy tutaj mnóstwo zjeżdżalni dla małych i dużych, wioskę alpejską, opuszczoną kopalnię złota, tor przeszkód z siedmioma wieżami, gniazdo orła i wieżę baobab. Nie znajdziemy tutaj rollercoasterów ani hałaśliwych atrakcji typowych dla parków rozrywki, ale za to zjeżdżalnię o wysokości dwunastu metrów, z której można obserwować naturę niczym z lotu ptaka. Bilet jest całodniowy, a za pobyt trzyosobowej rodziny zapłaciliśmy sto dwadzieścia złotych. Jeśli szukacie ciekawych miejsc do spędzania czasu z dzieckiem w okolicy Poznania, zapiszcie tę rolkę na później.